Hejka, witajcie w nowym vlogu, vlogu jesiennym. Dzisiaj wypada pierwszy dzień jesieni i aura za oknem jest dosłownie idealna na jesień, mega zimno, deszczowo. No i żeby tak ocieplić sobie atmosferę, to zacznę od oczywiście udekorowania domu na jesień. To uważam, że jest taki obowiązkowy punkt, jeżeli chcemy tak odczarować tą jesień, sprawić, żeby była ona właśnie miła i przyjemna, mimo że właśnie za oknem jest deszczowo. Także zebrałam sobie tutaj parę rzeczy, które mam z zeszłego roku i z lat w sumie poprzednich, jeśli chodzi o dekorację. Tak naprawdę nie do końca wszystko pamiętałam, ale sobie wyciągnęłam, no i będę w miarę sobie przypominać. Myślałam, że w tym roku już nic nie dokupię, ale tak naprawdę na dwie rzeczy jeszcze się skusiłam. Można powiedzieć, że oferta w sklepach z roku na rok coraz bardziej się rozszerza i coraz ciekawsze rzeczy właśnie w sklepach się pojawiają. Ja lubię takie dekoracje, które są generalnie praktyczne, czyli nie jakieś takie ozdoby do postawienia, ale bardziej właśnie takie użytkowe i w sumie sporo tutaj takich rzeczy mam. Po pierwsze właśnie poszewki na poduszki. Kupiłam je z zeszłego roku na AliExpressie z takimi wytłoczonymi dyniami. Pamiętam, że w zeszłym roku szukałam właśnie takich poszewek stacjonarnie gdzieś, ale ciężko mi było znaleźć i w ogóle jak już kupiłam w zeszłym roku, to w tym roku widziałam, że bardzo podobne też z takimi wytłoczeniami pojawiły się w Pepco. No ale ja już swoje właśnie w dynie mam z zeszłego roku. Prałam je i troszkę mi się wydaje, że po tym praniu się tak bardziej jakby zużyły, w sensie nie są już takie wypukłe tak jak były wcześniej, ale i tak myślę, że te dynie są dosyć widoczne. W zeszłym roku też polowałam na pościel. Nie chciałam płacić za pościel nie wiadomo ile, ale uważam, że pościel to jest fajny taki element, który faktycznie to pomieszczenie dekoruje, no a jak najbardziej jest użytkowe. I w zeszłym roku pojawiła się w ofercie Lidla taka pościel w liście. Tutaj mamy chyba na lewą stronę, także jest taka bardziej wyblakła, ale tutaj wewnątrz jest taka intensywniejsza. No i bardzo ją lubię i naprawdę nadaje takiego właśnie jesiennego vibe'u. Jakaś nowość u mnie, <laughs> na którą skusiłam się w tym roku, to Koc. Koc w dynie. Uważam, że też jak najbardziej się przyda. U nas koce są... Mamy koce tak naprawdę cały czas, <laughs> można zobaczyć, właściwie cały czas mamy taki czarny rozłożony tutaj na kanapie, żeby jej nie wybrudzić. No ale oprócz tego często nawet gdzieś tam latem leży jeszcze jakiś taki drugi koc, którym się możemy przykryć, a po prostu na jesień, na zimę, no to koce dla nas są jak najbardziej obowiązkowe. Skusiłam się na taki. Pojawiły się kilka jakby rodzajów Action i natrafiłam na jakąś tam promocję w środku lata, centralnie jak było 30 stopni. Ja szłam właśnie z tym kocem i tak się dziwnie czułam, ale teraz będzie perfekcyjny. Szukałam też po domu świeczki, bo wiem na pewno, że mam jedną świeczkę o zapachu dyniowym, która już ze mną była przez 2 sezony, ale dalej jej nie wypaliłam do końca, ale totalnie nie wiem, gdzie ją mam, nie wiem, gdzieś się zapodziałam. Chyba że ją już wypaliłam może. Tak? <laughs> Tutaj dubler z boku podpowiada, że chyba już ją wypaliłam. <laughs> Ale byłam pewna, że jakby serio mam. Tutaj jakby jest taki kącik, może taki mniej jesienny, ale gdzie jakby skumulowaliśmy wszystkie jakieś takie świeczki, też dyfuzory zapachowe, woski zapachowe, no to teraz będzie u nas, myślę, że na okrągło odpalane, w sensie jeśli chodzi o woski czy świece. I tutaj też mam takie dwie większe świece z Pepco. Ja bardzo tą linię jakby świec lubię, bo uważam, że jest całkiem intensywna. Tutaj mam takie resztki, ale okej, wypalimy je po prostu i potem będzie można się ich pozbyć. One nie są takie typowo jesienne może, ale mają taki słodkawy, otulający zapach. No i przechodzę do pudełka, w którym nie do końca wiem jakby co dokładnie jest, ale zaraz sobie powyciągamy i zobaczymy. Ok, więc pojemnik dynia. Kupiłam go w zeszłym roku i tutaj właśnie on jest fajny na jakieś takie zupy, ale na też jakieś takie, nie wiem, orzeszki, coś takiego, jakieś takie dodatki, ale ja chyba będę używać go do zup. No i też sobie go wyłożę gdzieś na zewnątrz, żeby podstrajał mi właśnie wnętrze. Kubek dynia. On jest z Dealz, chyba z jeszcze nie ubiegłego, tylko jeszcze wcześniejszego sezonu. To jest taki kubek bardziej jako filiżanka, ale mam jeszcze jeden kubek właśnie już taki bardziej pod herbaty, trochę większy.
Taka dekoracyjna dynia. Aha, i jeszcze takie dwie małe dynki, które kupiłam właśnie w zeszłym roku. Są przesłodkie. I tutaj zestaw taki jesienny, to dynia, jakieś szyszki, coś takiego, także to też sobie gdzieś wyciągnę, położę właśnie na stoliczku kawowym, czy też stole. I kubek Hello Pumpkin, ten bardzo, bardzo mi się podoba. Ogółem w tym roku też polowałam jeszcze na jeden kubek, dlatego że chciałabym sobie jakiś taki właśnie kubek jesienny zabrać do pracy, no a z tych dwóch chciałabym pić w domu, ale szczerze mówiąc rozglądałam się i nic jakoś takiego mega nie rzuciło mi się w oczy, co bardzo mi się spodobało, więc ostatecznie w sumie nic nie kupiłam, ale może się jeszcze na jakiś kubek skuszę. No a teraz co? Zabieramy się już do dekoracji. Aha, jeszcze jedna rzecz, o której teraz zapomniałam. Ostatnio już o niej wspominałam, ale jeszcze tak na szybko powiem właśnie, to jest dyfuzor, który sobie ostatnio zakupiłam. Taki malutki, no i właśnie do tego olejki zapachowe o takich jesiennych już zapachach karmel patchouli, pumpkin patchouli, pumpkin latte i wanilia latte. Także zaraz myślę, że sobie też odpalę.
Jak jesień, to nie może zabraknąć i książek czytanych pod kocykiem. Mam tutaj trzy pozycje, w które zaopatrzyłam się niedawno i które przeczytałam, bądź też jestem w trakcie ich czytania. Co prawda nie są to może jakieś takie typowe jesienne pozycje, jednakże stwierdziłam, że trochę o nich opowiem, może kogoś zainteresują i ktoś się na którąś z tych książek skusi. Pierwsza pozycja, którą przeczytałam, to Schronisko, które przestało istnieć, Sławka Gortych. I jest to kryminał górski, w którym teraźniejszość przenika z przeszłością. Na tą książkę czaiłam się już od dawna, no i w końcu udało mi się ją dorwać. Mamy tu historię młodego stomatologa Maksymiliana, który jedzie na urlop w listopadzie w Karkonosze. Zatrzymuje się w schronisku pod Śnieżnymi Kotłami, którego właścicielem był jego wujek, który zginął w tragicznym wypadku, a mianowicie spadł w przepaść tuż właśnie koło tego schroniska. I Maksymilian nastawia się na taki reset i odpoczynek w górach, jednakże nie do końca będzie mu to dane, dlatego że powoli zaczyna dowiadywać się, że jego wujek interesował się mocno historią pewnego schroniska, które po II wojnie światowej spłonęło. I wraz z biegiem czasu, kiedy Maksymilian dowiaduje się coraz to nowych faktów w tym temacie, zaczynają się dziać niespodziewane rzeczy, dostaje jakieś dziwne telefony, dziwne sytuacje się dzieją, ma wrażenie, że ktoś chodzi po tym jego schronisku. Dostaje też pogróżki od kogoś, kto podaje się na ducha gór. I z biegiem czasu Maksymilian zaczyna nabierać coraz to większych podejrzeń i właśnie podejrzewać, że śmierć jego wujka wcale nie była przypadkowa, tylko że ktoś mu w tym pomógł. Ta książka bardzo mi się podobała, bardzo mi się podobało to, że było tutaj przeplatana teraźniejszość z losami po II wojnie światowej. Ta historia po II wojnie światowej była bardzo ciekawa, ale też mocno przykra i taka bolesna. Podobał mi się taki oddany również klimat górski. Tutaj Maksymilian chodził po różnych schroniskach i spotykał się właśnie z właścicielami schroniska pod Szrenicą, schroniska właśnie po stronie czeskiej, bywał też w karczmach, rozmawiając tam z ludźmi. Także ten klimat taki swojski, górski bardzo fajnie był tutaj oddany.
No i ogółem podobała mi się ta aura gór, w szczególności właśnie w listopadzie, taka zamglona, z takim srogim wiatrem, no to nadawało takiego swoistego, tajemniczego klimatu. Generalnie polecam osobom, które były kiedyś w Karkonoszach, bądź też planują. Ja właśnie byłam parę miesięcy temu, także pod tym kątem bardzo mi się fajnie tą książkę czytało, chodząc właśnie po tych terenach, w których był Maksymilian. Taka ciekawostka też właśnie autor książki jest bardzo młodą osobą, to jest chyba 97 rocznik, także no jestem pod wrażeniem, że taki debiut wyszedł spod jego rąk w tak młodym wieku i że tak dobrze jakby zna również historię Karkonoszy. Także książkę mogę jak najbardziej polecić. Z tego jest jakby cała seria, aktualnie chyba 4 pozycje, także mam nadzieję, że kiedyś też uda mi się przeczytać kolejne serie, kolejne części. Drugą książkę, którą kupiłam, to Przyjaciółka Bea Paris i tą pozycję dosłownie dorwałam totalnie przypadkowo, będąc na zakupach spożywczych w Biedronce. I tutaj mamy historię Iris i Gabriela, małżeństwa, które wraca po wakacjach i w swoim domu zastaje niespodziewanego gościa, swoją przyjaciółkę Laure, która oznajmia, że jej mąż ją zdradził i chciałaby się u nich zatrzymać na pewien czas. Iris i Gabriel oczywiście się zgadzają, wspierają ją w tym, jednak dni, a później kolejne tygodnie mijają i obecność Laure staje się coraz bardziej ciążąca przez różne jej jakby zachowania. Małżeństwo właśnie Iris i Gabriela też nie jest w najlepszej formie, dlatego że parę miesięcy wcześniej Gabriel pochował swojego ojca, a kolejno był świadkiem śmierci pewnego nastolatka, który, jak się okazuje, przekazał mu pewną wiadomość, która mocno jakby została w pamięci Gabriela i mocno i nie daje mu jakby spokoju. Iris i Gabriel w swoim czasie zaprzyjaźniają się też ze swoimi sąsiadami, którzy od niedawna się właśnie wprowadzili na ich osiedle. Poznają też ich ogrodnika, który później staje się także ich ogrodnikiem. No i mamy tutaj pewną historię, mamy tutaj pewne różne sekrety, różne tajemnice, no i oczywiście po drodze również trupy. Książka bardzo wciągająca, mi bardzo się podobała. Przeczytałam ją bardzo szybko, tak naprawdę tajemnica zostaje rozwiązana dopiero, można powiedzieć, że w epilogu wszystkiego się dowiadujemy. Można powiedzieć, że ten koniec i właśnie sam epilog troszkę są już takie Troszkę są już można trochę przekombinowane, tak bym to określiła, ale mimo wszystko całkiem przyjemny kryminał, który szybko się czytało. Także mogę polecić. Przyjaciółka. No i książka, nad którą natknęłam się też przypadkowo, właśnie również w Biedronce, czyli Mroczna kołysanka Polly Hoyen. I tutaj skusił mnie jedno zdanie właśnie na okładce: opowieść podręcznej w futurystycznych realiach. Ja swego czasu szukałam właśnie książki w takim stylu jak opowieść podręcznej, no i stwierdziłam, że ta na pewno mi się spodoba. Co prawda jest to science fiction, ja science fiction tak na co dzień nie czytam, jednak ta jest całkiem wciągająca. Mamy tutaj alternatywny świat, w którym panuje bezpłodność na poziomie 98, 99,8%, także bardzo wysoko i tak naprawdę naturalne zapłodnienie jest praktycznie niemożliwe. Jedyną drogą do poczęcia jest przejście trudnego, bolesnego procesu indukcji, który nie zawsze jakby odnosi sukces i mogą się wiązać z tym różne komplikacje. Jeżeli jednak dochodzi właśnie do zapłodnienia, do urodzenia dziecka, no to rodzice i taki noworodek są pod ścisłym nadzorem takiej komisji nadzoru, która jakby bada każdy ich ruch i jeżeli coś przez młodych rodziców wykonane jest nieprawidłowo, to dostają ostrzeżenie i parę takich ostrzeżeń sprawia, że dochodzi do ekstrakcji, czyli zabrania dziecka rodzicom i przekazania do kompleksów, w którym ma doznać dużo lepszych jakby warunków. Dlaczego, że w tym świecie jakby jest taki kult dziecka, gdyż dzieci jest jakby mało po prostu. No i mamy tutaj też historię kobiet, które nie decydują się na ciążę, na tą indukcję i one nazywane są niewidzialnymi, są piętnowane przez społeczeństwo, są też pewne takie progi w wynagrodzeniach, które one dostają, zarabiają bardzo mało właśnie jako te niewidzialne. Mamy tutaj historię bliźniaczek dorosłych. Jedna z tych bliźniaczek bardzo chciała zajść w ciążę, przechodziła liczne procesy indukcji, no i w końcu jakby rodzi faktycznie dziecko. Druga z bliźniaczek z kolei jest tą niewidzialną. I tutaj też mamy pokazane, w jakich ona warunkach żyje, dlatego że No te warunki właśnie dla niewidzialnych są słabe, żyją w takich najbiedniejszych mieszkaniach, no mają słabe pensje, no i ogółem źle im się żyje. Tutaj mamy też te losy opisywane z punktu widzenia przeszłości oraz teraźniejszości, także wiemy też, co tak naprawdę się po drodze mniej więcej wydarzy. Póki co jestem gdzieś tak w 1/3 książki i bardzo mi się podoba ta pozycja. No naprawdę bardzo wciągająca. Także czytam dalej. No a teraz czas zrobić kolację idealną na jesień. Mam tutaj grzyby, które dosłownie parę dni temu zebrał mój mąż w lesie. No i robię sobie jajeczniczkę.